Hej, hej, witajcie do moi drodzy. Dzisiaj Wam pokażę, jak nasza platforma działa po 20 dniach. Dzisiaj jest 28 sierpnia. Platforma wystartowała 8 sierpnia. Jak zaczynałem 19, 9 dni temu było 5000 membersów, już jest ponad 8600 i 700 tysięcy w naszym programie inwestycji. Już jest wypłat ponad 100 tysięcy. Rozwijamy się bardzo fajnie, bardzo to wszystko fajnie wygląda. Tutaj wiecie, że mamy nowe, nowe, nowe produkty, nowe paki, żeby kupić te droższe paczki niż $5, po 10, po 20 i po 30. Musimy mieć co najmniej tutaj 100 paczek, żeby po prostu kupić następną. Właśnie tu mamy tą informację w tym miejscu, że musimy mieć beginner packs, musimy mieć 100 ich sztuk i tak samo tutaj w tym poziomie. Co Wam polecam? Polecam Wam kupować te paczki za $5. Wykorzystajcie je cały pakiet 500. To jest moja rada na przyszłość. Potem możecie kupować, jak już nie możecie mogli kupić więcej jak 500, kupujcie te paczki. Te paczki to jest moja rada i moja strategia i powiem to Wam w następnym filmie, dlaczego tak jest. Dzisiaj Wam pokażę właśnie, jak wygląda moje konto po 9 dniach uczestnictwa w tym programie. A jeszcze jak się zalogujemy, zobaczcie, 9 dni temu, jak wchodziłem na stronę alexa.com, sprawdzić naszą stronę internetową HQREVSHARE, jaka jest popularna, była 50-60 tysięcy, w tych granicach nie pamiętam, tam gdzie zrobiłem sobie screenshota, było 50 chyba 6 tysięcy, 56 tysięcy w globalnym rankingu na 2 miliardy stron. Dalej prowadzi Maroko w tej popularności, ma 11 aż procent. My byliśmy na drugim miejscu, teraz widzę Rosja, Rosja jest oczywiście większym krajem, także to zrozumiałe, że jest bardziej popularne, ale India no też, proszę, też się rozwija. No ale nie jest źle, także ja chciałbym też Wam powiedzieć, że widzę, że jesteśmy na trzecim miejscu w oglądaniu tej platformy, ale nie mogę zrozumieć, dlaczego co niektórzy nie zapisują się do naszego na Facebooku naszej grupy polskiej, gdyż tutaj jest około, spójrzcie, wypiszę sobie HiQ i ta grupa polska ma tylko 145 osób, oficjalna grupa ma 2400, grupa francuska, francuskojęzyczna na pewno, ma 700 osób, więc zapisujcie się tutaj do polskiej grupy. Tu są fajne wiadomości, zawsze możemy się podmieniać różnymi doświadczeniami, ewentualnie problemami, a problemy na pewno każdy jakiś tam będzie miał na początku, ale nic, wracamy do naszej platformy. Zobaczcie, spójrzcie, to ja mam już 493 paczki.
Zobaczcie, zainwestowane mam 2000, prawie 400 dolarów. Z komisji mam tyle. Polecanych mam 27. Tu mam pieniążki. Dzisiaj już kupiłem 6-8 paczek. Teraz kupię następną, mam o balans i kupuję, spójrzcie, moje paczki. Your AdPack. Mam 100 basicowych. Tu teraz dokupuję do, tak jak Wam mówiłem, do 500. Do 500. Kupujcie te paczki, gdyż są one najtańsze i one szybko wypracowują Wam te 7,5 dolara, bardzo szybko. Także teraz nie kupuję tych, nie kupuję ani tych. Po prostu kupuję teraz te Buy AdPack, właśnie to pokażę Wam się robi. Mogę kupić sobie jedną paczkę właśnie. Tu sobie wybieramy właśnie z mojego głównego konta Main Balance i kupuję i już jest paczuszka następna. Ile zarobiłem? No zarobiłem przez te 8 dni 400 dolarów, gdzie już je zareinwestowałem w te paczki. No teraz ciągnę do 500. No w poniedziałek podejrzewam, że dociągnę do 500, gdyż po prostu kolejne jak będę miał fundusze w poniedziałek, po prostu pieniążki mi spływają z innych kont i tu już dobiję do końca, do 500. Później zastanowię się, co dalej robić. Także przyłączajcie się i zobaczcie, jestem 9 dni w programie. Dzisiaj jest, gdzie ta myszeczka? Tu. Dzisiaj jest 28. Ja kupiłem paczkę 19. Zobaczcie, o 13, nie ma jeszcze 13. Jest 9 dni. Z 5 dolarów, każda paczka kosztowała mi 5 dolarów, to jest 4%, ja tu liczę 4% dziennie, to jest z 5 dolarów to jest 20 centów. Tutaj powinno się pojawiać codziennie 20 centów więcej. Razy 9 dni powinien być $1,80. Widzicie, jeszcze nie minęło mi 9 dzień, 9 doba, bo jest o 13, a jest godzina 9, 10 godzina. Już mam ponad 9 razy 2, $1,80. Także jest tutaj mi wychodziło, liczyłem to wczoraj, wyszło mi 4,5% dziennie, 4,5% dziennie naliczeń. Także kupujcie te za 5 dolarów, te beginner pack, są najlepsze, najlepiej nalicza i macie aż ich możliwość kupienia aż 500. Jeżeli już nie będziecie mogli kupować więcej, dopiero po tych 500 kupujcie te następne, po prostu bo to będzie już ta zamknięta ta ilość paczek. Chyba że będą wam schodzić, już będą wam już po prostu kończyła się żywotność paczki i będą wam uciekać. Dokupujcie do 500 pierw te beginner pack. To jest moja rada, moja strategia. Nie powiem teraz wam dlaczego, w następnym filmie wam powiem, bo na razie to wszystko testuję. Także dołączajcie do naszej grupy na Facebooku, polskiej grupy i innych także grup, do tej oficjalnej grupy i do tej francuskiej. Gdyż tam zawsze można sobie przetłumaczyć na Google tłumacz, o czym piszą. I są nieraz fajne, interesujące rzeczy. Ja tak właśnie zdobywam wiedzę i się dzielę właśnie z nimi, z wami. I wtedy możemy sobie nawzajem jakoś pomóc. Każdy ma jakiś tam po prostu problem, czy z kupnem, czy z wypłatą, zawsze można tu się poradzić i napisać jakiś post. Dobra, życzę Wam miłego dnia.
I co? Do następnego razu. Hej!